Cześć kochani, witam Was serdecznie w sobotę, mamy weekend, ale pogoda iście butelkowa. Nie ma tak naprawdę możliwości, żeby gdzieś wyjść, ale dobrze, ja sobie nadgonię trochę pracę, którą mam w domu, trochę sprzątanie, wiecie. I co jeszcze? Pada, bardzo pada, jest pochmurnie, że trzeba po prostu przy świetle siedzieć, bo światło dzienne, na przykład tak jak w kuchni, jest niewystarczające i tu się nic nie zapowiada, żeby jakoś miało przestać padać. Czasami pada bardziej intensywnie, czasami mniej intensywnie. Ale tak, taka deszczowa, manchesterowska pogoda ostatnimi czasy nas dopadła. No i co? I ja się biorę za swoje rzeczy. Jajecznica już jest wstawiona, kawkę właśnie piję. Zapraszam Was bardzo serdecznie na tego vloga. Czas na drugą kawę, druga kawa wjeżdża. Powiem Wam, że dzisiaj nie mogę sobie poradzić ze sobą. Chyba jeśli chodzi o tą pogodę, ona tak na mnie działa, ponieważ ciśnienie się zmienia i raz pada, raz wychodzi słońce i tak dalej. Ale jeszcze chciałam Wam pokazać, powiedzieć parę słów, że bardzo lubię to mleko. To mleko do kawy jest bardzo dobre. Do płatków, jak sobie robimy, albo na przykład płatki owsiane, czy jakieś takie inne, to przeważnie używamy mleka lacto-free, ale to używamy do kawy głównie i jest naprawdę bardzo dobre. Ktoś mi się ostatnio zapytał, skąd mam takie piękne słoiki. Ten słoik już tutaj stoi od jakiegoś czasu. Ja go muszę, wiecie, coś tutaj po prostu do niego włożyć, tylko się nie zastanawiam co, nie wiem co, bo w jednym takim właśnie dużym mam mąkę, w drugim takim mniejszym mam bułkę tartą chyba, czy coś takiego. On jest taki fajny, wiecie, zaraz Wam pokażę, on się ciężko dosyć, ma takiego ciężkiego tego klipsa. On był z Asdy, za funt chyba 50. Ma tutaj uszczelkę. I tu jest w środku, nie, z boku, tu z boczku jest kreda.
Która, musicie mi uwierzyć na słowo, nie wiem, czy mi się uda jedną ręką wyciągnąć tą kredę, ale tak, tu jest kreda, jest przy każdym słoiczku kreda dołączona i tu się pisze, co to jest. Użyłam takie dwa serki, jeden taki Seriously mój ulubiony original, chociaż do tego by się chyba bardziej ten vintage jakby przydał, ale dodałam taki jeden i jeden taki z Aldika Strong Mature Cheddar. Tak, także z Aldika ten, z Tesco ten, ten ma 110 gram, a ten 100, czekajcie, bo tu 150, tak? Tak, 150 gram. On jest bardziej taki płynny, więc fajny jest do zupy serowej, ale kto wie, czy jutro jeszcze nie dodam, nie kupię jakiegoś jeszcze innego, to idzie do śmieci. Tak, a tutaj co mi się robi? Tu mi się podgrzewa zupa, tu już jest mięso mielone w środku. Jeszcze tutaj pływają takie drobno pokroiłam, wiecie co? Takie topione serki w plastrach. Jeszcze to dodałam troszeczkę, bo miałam tam parę plastrów, więc stwierdziłam, że dodam. O matko, co mi tak ostrość ginie? Tak, i tu już jest mięso mielone, które podsmażyłam na patelni i tu już czeka do dodania, czekają pieczarki. Niestety zagapiłam się i cebuli nie obrałam. Nie wiem, tu jakaś plama jest. Nie dodałam cebuli, nie przesmażyłam cebuli razem ani z mięsem, ani z pieczarkami. Trudno, dodam cebulę granulowaną. Będzie chyba jakoś dobrze. Jak to się zagotuje, dodam do... Na razie stoję przy tym i mieszam, żeby się serki jakby dobrze rozpuściły. Znaczy te topione to już są rozpuszczone, tylko chodzi mi bardziej o ten, który jest... Jak mieszam, nie chce mi złapać ostrości. Wiecie, jak skacze? Ogólnie jakieś tam pododawałam jeszcze jakiś biały ser, który miałam otwarty, takie troszeczkę. No ale to zupa jest z serków topionych, jak sama nazwa wskazuje, serowa z serków topionych. A serków topionych miałam dwa tylko, więc tak, zaraz dodam jeszcze, bo tutaj jeszcze idą kostki bulionowe. Jak to się zagotuje, dodam dwie i dołożę później jeszcze ten Pieczarki, to się wszystko pogotuje chwilę i gotowe. Nie będę dodawała żadnej włoszczyzny, żadnego nic, bo już jest późno. Jeszcze chcę obejrzeć sobie jeden program. Czekam, aż mi się to zagotuje i idę oglądać. I jeszcze Wam wkładam filmik na jutro, więc tak właśnie wkładam. No, tam się wrzuca na YouTube'a i ustawię tylko jeszcze na jutro, żeby Wam się wrzuciło, żebyście mieli co oglądać, bo może się za mną stęsknicie i nie będziecie mieli co oglądać. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć na temat mojej karty. Jak wiecie, karta przyszła. Karta przyszła no 2 czy 3 dni po mojej kradzieży tych danych z konta. Oni mi oddali gotówkę i kartę przysłali po 2 chyba dniach, bo ja im to zgłaszałam w poniedziałek, a w środę już była karta. No ale ja jakoś nie wiem, albo nie słuchałam tego gościa, który mi mówił tam z banku, albo nie wiem, ale czekałam na PIN, a tu się okazuje, tylko mi koleżanka pomogła, w sensie naprowadziła mnie, żebym nie czekała na PIN. Ja tydzień czekałam na PIN i ja mówię, kurczę, co jest nie tak? Mój mężczyzna mówi, no ale to, mówi, może teraz jest ten lockdown, to może trzeba będzie chwilkę dłużej poczekać na ten PIN. I wiecie, i tak po tygodniu ja się po prostu z nią porozumiałam, bo tak jakoś przez przypadek rozmawiałyśmy, ja jej o tym powiedziałam. Ona mówi, nie czekaj na PIN, tylko spróbuj zaaktywować tą kartę w bankomacie, to znaczy albo w bankomacie, albo spróbuj ją zaaktywować robiąc transakcję tą kartą i spróbuj wpisać PIN, który miałaś wcześniej. I rzeczywiście, wiecie, zadziałało. Karta mi przeszła, więc jestem zadowolona, że to się udało i już mi karta działa, także o tyle dobrze, że już wiecie, nie jestem uwiązana i mogę sobie spokojnie robić transakcje kartą. Robię kolejne filmiki, mam nadzieję, że będziecie z nich zadowoleni i będziecie mieli możliwość, żeby mnie jakby troszeczkę lepiej poznać. Takie, wiecie, bardziej osobiste to będą filmiki. No i chcę się wziąć za siebie, a nie mam kiedy ćwiczyć tak naprawdę. Ja wiem, mogłabym wygospodarować 20 minut na ćwiczenia, ale na przykład w tygodniu powiem Wam, że no nie chce mi się za bardzo, szczególnie, że mam pracę w ruchu, mam pracę stojącą, mam pracę na nogach i czasami w większym ruchu, czasami w mniejszym. I jak przychodzę do domu, to przeważnie nogi mnie bolą, chcę też odpocząć, jakoś tak się, wiecie, zregenerować umysł. Czy nawet regeneruję się składaniu tych filmików, które będę Wam później wrzucała na YouTube'a. Także tak, także ćwiczenia cały czas w odstawce jakby są, ale wiem, że muszę, wiem, że muszę, wiem, że chcę zacząć ćwiczyć. Ja mam 8 godzin ćwiczeń w pracy, więc z jednej strony powiem Wam, że fajnie, że pracuję na nogach, że jestem w ruchu. Czasami, tak jak już mówiłam, czasami mniejszym ruchu, czasami większym, ale jednak ten ruch jest. Jednak nie siedzę całe 8 godzin, wiecie, w domu, na krzesełku na przykład. Z jednej strony jakbym miała pracę biurową, chciałabym taką pracę biurową, ale z drugiej strony tak sobie pomyśleć, że teraz jestem osobą puszystą, można by powiedzieć, a jakbym miała taką pracę siedzącą przy komputerze, w biurze, to tym bardziej bym była, nie wiem jakbym wyglądała, aż się boję pomyśleć. W każdym razie tak, trzeba się wziąć za siebie, trzeba nad sobą pracować. To jest najważniejsze. Niby sobie coś postanowicie, ale z dotrzymaniem tego jest bardzo ciężko i trzeba naprawdę się spiąć, zmotywować, żeby jakby no wytrzymać w tym postanowieniu, prawda? To jest najważniejsze. I tak samo, wiecie, tak samo z wagą. Teraz tak będę piła do siebie troszeczkę, że nie jest, wiecie, jakimś tam problemem zrzucić te kilogramy, tylko największym problemem jest później te kilogramy utrzymać. To jest najgorsze i to jest największy ból, żeby one nie wróciły. Ja byłam na wielu dietach. Nawet na ostatniej diecie byłam rok temu, schudłam, już nie pamiętam ile, 15 kilogramów, 13, coś takiego. No i co z tego, jak później przyszedł lockdown, później, wiecie, też takich rzeczy, ludzie się rzucili na sklepy, na różne rzeczy, zaczęli kupować. I nie wszystko mogliśmy kupić tak naprawdę, które w tej diecie były nam zalecane. I tak trochę odpuściliśmy tą dietę, chwila, moment i przybyliśmy te 15 kg czy 13. Czasami ludzie mają tak, że jak już są na tej diecie, to już na diecie muszą być do końca życia, bo jak wrócą do normalnego odżywiania, to tak naprawdę może być efekt jojo błyskawicznie.
Więc także nie ma złotego środka, moi kochani. Życie jest pełne wyrzeczeń, ale czy rzeczywiście żyjemy po to, żeby ograniczać się i żeby wyrzekać się wszystkiego w tym życiu? Życie mamy jedno, trzeba je przeżyć, czy krócej, czy dłużej. Ja tak uważam. I nie ma też kogo, wiecie, oceniać za to, że o, bo wygląda tak, jak wygląda, albo o, że na przykład je słodycze. Ich sprawa, słuchajcie, nie ma co oceniać i nie ma co się tutaj za bardzo w to wszystko wchodzić, bo ludzie są różni. Jedni mają problem, żeby przytyć, drudzy mają problem, żeby schudnąć. I tyle. Także nie chcę za dużo, już i tak za długo Wam teraz gadam na ten temat, bo to jest temat rzeka tak naprawdę, a ile ludzi, tyle opinii. No i odezwę się do Was później.